To jest Superbruk. Ta kostka leży już tutaj prawie ćwierć wieku. A dziś firma Superbruk produkuje kostkę na czterech zautomatyzowanych liniach produkcyjnych. Dobra panowie, robimy. Raz, dwa, pięć, sześć,
Trzy, cztery, siedem, osiem.
Nasze produkty badamy w nowoczesnym laboratorium, gdzie stosujemy zaawansowane technologie.
Tak, tak. Super jakość. Dziękuję.
Ja pod Wawelską przyniosłem.
Superbruk to doskonała obsługa klienta. Tutaj słuchamy i dbamy o ich potrzeby. Stworzyliśmy linię kostek uszlachetnionych, gdzie szczególnie dużym zainteresowaniem cieszy się seria Sunline, nasze małe dzieła sztuki. Nasze wyroby produkujemy ze starannie wyselekcjonowanych materiałów.
Gdzie jest?
Dziennie wyjeżdża od nas nawet do stu ciężarówek. Dwoimy się, by dostarczyć Wam kostkę na czas. Zrealizowaliśmy wiele prestiżowych inwestycji. Zrealizujemy również i Twoją. Halo?
Dzień dobry, a, a kostkę na sprzedaż ma?